Saqqara, Egipt, październik 1850 roku. Francuski egiptolog Auguste Mariette przechadzał się po piaskach w okolicy nekropolii Saqqara. W pewnej chwili Mariette zauważył głowę posągu Sfinksa wystającą z pustynnych wydm. Francuz nie wiedział jeszcze, że niebawem dokona jednego z największych odkryć w historii egiptologii, odkopując wejście do podziemnego kompleksu Serapeum pełnego niesamowitych sarkofagów. Sarkofagi z Serapeum należą do jednych z największych tajemnic związanych ze starożytnym Egiptem. Rozmiary oraz poziom precyzji sarkofagów są zachwycające. Poznajmy zatem bliżej ich niezwykłą historię. Cofnijmy się do roku 1850. Tuż obok głowy Sfinksa August Mariette zauważył rozbitą kamienną tabliczkę z hieroglifami. Egiptolog zdołał odszyfrować jedno słowo – Apis. Mariette zastanawiał się, czy nie natrafił czasem na ślad staroegipskiego kultu tzw. świętego byka Apisa. Egiptolog natychmiast zatrudnił 30 miejscowych chłopów, wyposażył ich w kilofy i łopaty oraz kazał im przerzucić góry piachu i ziemi. Wkrótce robotnicy odkopali całą aleję składającą się ze 141 sfinksów. Odkopywanie gruzu trwało ponad rok. W końcu 12 listopada 1851 roku Mariette przy użyciu dynamitu usunął skały blokujące wejście do podziemnej komnaty. Wyposażony w pochodnię wszedł do środka i stanął przed niszą z ogromnym sarkofagiem. Kiedy Mariette zbliżył się do sarkofagu, zobaczył zepchniętą na ziemię gigantyczną pokrywę. Sarkofag okazał się być pusty. Dopiero w następnych miesiącach egiptolog mógł w pełni ocenić rozmiary swojego odkrycia, które szybko stało się światową sensacją. Podziemny korytarz długi na ponad 300 metrów, po obu stronach potężne nisze z olbrzymimi sarkofagami. Łącznie Mariette odnalazł 25 sarkofagów wykonanych z granitu oraz diorytu. Sarkofagi były doprawdy ogromne. Niektóre miały prawie 4 metry długości, 2 metry 30 cm szerokości oraz ponad 3 metry wysokości. Szacowana waga sarkofagów wynosi od 60 do nawet 80 ton. Sama pokrywa sarkofagów waży około 20 do 30 ton. Łącznie waga tych dzieł sztuki wynosi około 100 ton. Każdy sarkofag odnajdywany przez Mariette'a okazywał się pusty. Kiedy latem 1852 roku Francuz odnalazł jedyny sarkofag, który miał pokrywę, jego pracownicy nie byli w stanie jej odsunąć. Mariette ponownie użył dynamitu, aby zobaczyć, co znajduje się w środku sarkofagu. Jednak także i ten sarkofag okazał się być pusty.
Z czasem Mariette odkopał także inne korytarze, które były pełne egipskich figurek, skarbów czy tablic z brązu. Francuz odnalazł także praktycznie nienaruszony grobowiec księcia Hemweseta, syna Ramzesa II. Prace wykopaliskowe trwały dalej. Obok długiego korytarza odnaleziono także drugie, podobne, choć znacznie mniejsze pomieszczenie. W znajdującym się obok drugim podziemiu w kompleksie mniejszych krypt odkryto 28 drewnianych sarkofagów. W każdym z tych drewnianych sarkofagów o długości około 2 metrów znajdowały się mumie świętych byków Apisów. Apis to święty byk uważany za wcielenia Ptaha, a później Ozyrysa, przez co został bóstwem podziemnym kojarzonym z minerałami oraz klejnotami. Byk Apis był symbolem siły oraz męstwa. Specjalnie wybrane byki uroczyście topiono, a zwłoki poddawano mumifikacji. Jako że granitowe sarkofagi z wyjątkiem jednego miały odkryte pokrywy, egiptolodzy uznali, że dawno temu musiały zostać zrabowane przez złodziei. Tuż obok w drewnianych sarkofagach znajdowały się zmumifikowane byki. Konkluzja była zatem prosta. Zmumifikowane byki znajdowały się także w granitowych sarkofagach, przy czym zostały wykradzione. Cały kompleks został wybudowany przez Egipcjan jako zespół podziemnych grobowców świętych byków Apisów. Na podstawie inskrypcji opatrzonych na sarkofagach egiptolodzy ustalili, że kompleks powstał w XIV wieku przed naszą erą i był rozbudowywany do VI wieku przed naszą erą. Choć odkrycie podziemnego kompleksu tego typu było doprawdy niezwykłe, to wydaje się, że nie ma tutaj żadnej tajemnicy. Zastanówmy się jednak nad kilkoma intrygującymi kwestiami. Załóżmy, że granitowe i diorytowe sarkofagi faktycznie zbudowano jako miejsce spoczynku mumii byków Apisów. To oczywiście od razu rodzi wiele kontrowersji. Po pierwsze, dlaczego rozmiar granitowych sarkofagów znacznie przekracza rozmiar byków? Sarkofagi mają prawie 4 metry długości. Tymczasem drewniane sarkofagi, w których odnaleziono 28 mumii byków, odpowiadały faktycznym rozmiarom zmumifikowanego byka, mając około 2 metry długości. Zmumifikowane byki zawsze balsamowano w pozycji klęczącej, tak jak sfinksy, przez co zajmowały jeszcze mniej miejsca. Czy zatem ogromne sarkofagi wykonano po to, aby zapewnić im dodatkowy komfort? A jeśli tak było, to dlaczego Egipcjanie nie robili tego samego dla faraonów, którzy byli chowani w malutkich trumnach ledwo dopasowanych do ich ciał? Po drugie, jeśli ogromne sarkofagi z Serapeum były miejscem pochówku byków, to gdzie właściwie są mumie tych byków? Dlaczego nie odnaleziono tam ich szczątków? Jeśli wszystkie mumie byków zostały skradzione przez złodziei, to dlaczego ci sami złodzieje nie ukradli byków z drewnianych sarkofagów? Ponadto jeden granitowy sarkofag był zamknięty, a po wysadzeniu dynamitem okazało się, że także jest pusty.
Po trzecie, dlaczego właściwie Egipcjanie zrobili sarkofagi Serapeum z granitu i diorytu, a nie z wapienia, materiału o wiele łatwiejszego w obróbce? Granitowe pudła zostały wykonane z nadzwyczajną precyzją, do której za chwilę przejdziemy. Zamknięcie wieka zasadniczo powoduje hermetyczne zamknięcie sarkofagu. Jeśli Egipcjanie budowali sarkofagi dla mumii byków, to dlaczego używali takich skomplikowanych materiałów, jeśli mogli osiągnąć taki sam rezultat, używając znacznie prostszych kamieni? Ponownie, do pochówku faraonów używano znacznie mniejszych i prostszych i nie tak precyzyjnych sarkofagów. To jednak dopiero wierzchołek góry lodowej związanej z zagadkami tych sarkofagów. Otóż sarkofagi zostały wykonane z granitu wydobywanego w kamieniołomie w Asuanie, znajdującym się około 800 km od Sakkary. Transport 25 100-tonowych sarkofagów po Nilu byłby zatem nie lada wyzwaniem. Całe przedsięwzięcie byłoby doprawdy niezwykłe. Transport ogromnych bloków kamienia na dystansie 800 km, skrupulatne przygotowanie precyzyjnych, geometrycznych sarkofagów znacznie przekraczających rozmiarami rozmiary byków, po czym złożenie ich w niszach i zapieczętowanie pokrywami. Umiejscowienie sarkofagów w niszach także było bardzo trudnym zadaniem. W niszach jest bowiem bardzo mało miejsca i ciężko byłoby manipulować tam sarkofagiem, a także ciężko byłoby tam pomieścić dużą liczbę ludzi. Z tego powodu powstała hipoteza, że najpierw złożono tam sarkofagi, a dopiero potem nadbudowano by komnaty oraz korytarze. W całym podziemnym kompleksie panował mrok, który śmiało można określić jako egipskie ciemności. Cała sprawa jest bardzo ciekawa. Egipcjanie dysponowali dużymi łodziami i byli mistrzami w transportowaniu ogromnych bloków kamienia. Teoretycznie byli zatem w stanie przetransportować granitowe sarkofagi. Trzeba jednak przyznać, że sami utrudnialiby sobie życie, gdyż mogliby pochować mumię w prostszy i szybszy sposób, korzystając z mniejszych sarkofagów z wapienia. Jeśli Egipcjanie porwali się na tak trudne zadanie, to wciąż musimy pamiętać o tym, że w sarkofagach nie odnaleziono żadnych mumii. Jeśli jednak to nie byki miały znajdować się w sarkofagach, to warto zadać sobie pytanie, po co właściwie umieszczono tam te gigantyczne pudła z granitu i diorytu. Do tego pytania powrócimy na sam koniec. Teraz przyjrzyjmy się bliżej precyzji, z jaką zbudowano sarkofagi. Pudła są ogromne, na szczyt pokrywy trzeba wejść po drabinie. Dolne części pudeł zostały stworzone z jednego bloku granitu. Spójrzmy na rogi oraz wykończenia. Doprawdy mistrzowska robota, płaskie ściany i precyzyjne kąty. Wyglądają perfekcyjnie, podobnie jak cztery strony wykończenia na górze. Na uwagę zasługuje wykończenie wewnętrznych części sarkofagów. Precyzja przebija poziom precyzji zastosowany w egipskich piramidach. Twórcy tych pudeł byli mistrzami budownictwa.
Egiptolodzy uważają, że pudła wykonano przy pomocy prostych narzędzi, które odnajdujemy np. w muzeum w Sakkarze. Ich zdaniem sarkofagi zostały stworzone za pomocą zwykłych młotków, miedzianych dłut, wierteł oraz pił. Egiptolodzy uważają, że do obróbki granitu użyto czasochłonnych metod, takich jak mocne uderzanie przy pomocy diabazu oraz wiercenie i piłowanie za pomocą materiału ściernego, takiego jak piasek kwarcowy. Płaskość powierzchni sprawdzano za pomocą sznurków. Dennis Stocks w książce Eksperymenty w archeologii egipskiej wskazuje, że prawdopodobnie każdy sarkofag został przycięty do kształtu i wydrążony za pomocą cylindrycznych wierteł z brązu. Warto też zwrócić uwagę na to, że sarkofagi są niezwykle wypolerowane. Co ciekawe, powierzchnia pudeł jest wypolerowana, natomiast egipskie napisy już nie. Widać także, że twórcy inskrypcji mieli problem z wytworzeniem równych linii. Mistrz rzemiosła Christopher Dunn w książce Zaginione technologie starożytnego Egiptu zwrócił uwagę na kilka ciekawych rzeczy. Dunn przybył na miejsce i wykonał szereg testów. Dunn wszedł do wnętrza sarkofagu wysadzonego dynamitem, po czym zauważył, że wewnętrzne ściany były swoim lustrzanym odbiciem równo przycięte z obu stron. Dół pudła idealnie łączył się z pokrywą. Zamknięcie pokrywy powodowało hermetyczne zamknięcie sarkofagu. Granitowe pudła zostały wykonane z precyzją z tolerancją w granicach 1,27 mikrometra. Ściany były niezwykle płaskie. Christopher Dunn wykazał zdziwienie, że twórcy sarkofagów postawili na równe, prostokątne wykończenie rogów, zamiast na znacznie prostsze, okrągłe wykończenie. Jego zdaniem to była astronomiczna różnica pod względem trudności oraz długości wykonania. Konkluzja Dunna była taka, że twórcy musieli korzystać z innych narzędzi niż te proponowane przez egiptologów. Egiptolodzy twierdzą jednak, że sarkofagi dało się wykonać oraz przyciąć przy pomocy prostych narzędzi oraz długotrwałej pracy. To, dlaczego Egipcjanie zadali sobie taki trud zbudowania tak ciężkich sarkofagów, pozostaje przedmiotem dyskusji. Teoria o pochówku mumii byków ma kilka luk oraz nieścisłości. Nie trudno zatem zrozumieć, dlaczego pojawiają się także inne, odmienne pomysły. Jedna z koncepcji zakłada na przykład, że były to tylko symboliczne sarkofagi, celowo zostawione puste, mając symbolizować na przykład sarkofagi bogów z ery Zep Tepi. Z kolei część osób będących zwolennikami istnienia pradawnej, zaginionej ludzkiej cywilizacji sugeruje, że sarkofagi wcale nie zostały zbudowane przez Egipcjan. 12 tysięcy lat temu na terenie Egiptu miałaby istnieć wcześniejsza, rozwinięta cywilizacja, odpowiedzialna za budowę najbardziej skomplikowanych konstrukcji, w tym właśnie granitowych pudeł z Sakkary. Dopiero po tysiącach lat Egipcjanie odkryliby te konstrukcje i zaadaptowaliby je do swoich potrzeb.
Poparciem tezy miałby być nadzwyczajny poziom precyzji, puste wnętrza oraz niepolerowane i nierównomierne, gorzej wykonane inskrypcje. Nie brakuje także opinii, że ogromne, czterometrowe sarkofagi mogły zostać wykonane na przykład dla mitycznych gigantów. Rozmaitych pomysłów jest tutaj bardzo dużo i prawdopodobnie każdy z widzów ma w tym temacie własną, oryginalną opinię. 2 lata temu pojawił się ciekawy artykuł, który w Polsce przeszedł bez echa. Konstantin Borisov to inżynier elektryczny z Uniwersytetu Mississippi, twórca 7 patentów w Stanach Zjednoczonych oraz ekspert od elektrotechniki. Pomyślałem, że warto przedstawić teorię Borisowa. Otóż Borisov zwraca uwagę na to, że Egipcjanie dobrze znali proces fermentacji. Wykorzystywali ten proces do warzenia piwa czy do pieczenia chleba. Załóżmy zatem, że ktoś w Egipcie zmieszał trochę skrobi i mięsa, umieścił te składniki w olbrzymim pudle, po czym zamknął wieko. Przychodzi na myśl konkretny zestaw składników: chleb, piwo, jęczmień czy woły, o których wielokrotnie wspomina się w starożytnych tekstach egipskich. Kiedy rozpoczyna się fermentacja, drożdże zaczynają przekształcać skrobię obecną w jęczmieniu w gaz CO2 oraz etanol. Ilość dwutlenku węgla wzrasta w skrzyni i buduje ciśnienie. Granitowe pudła są wykonane z dużą precyzją i mają tolerancję w granicach 1 mikrona. Granit nie jest materiałem porowatym, więc niewiele gazu przedostaje się przez ścianę. Pokrywa waży również około 30 ton, więc ciśnienie gazu musiałoby być znaczne, zanim się otworzy. Proces trwa tak długo, jak długo skład chemiczny substancji wewnątrz sarkofagu i temperatura są dogodne dla drożdży do dalszego wzrostu. Jednym ze składników niezbędnych do wzrostu drożdży jest kwas oleinowy. Jest to kwas tłuszczowy obecny w tłuszczach zwierzęcych oraz roślinnych. Kwas ten jest również niezbędny dla drożdży, aby przezwyciężyć toksyczne działanie etanolu, który gromadziłby się w sarkofagu jako produkt uboczny fermentacji. Ten kwas występuje w dużych ilościach w mięsie. Borisov zastanawiał się, czy na przykład głównym celem mięsa lub części ciała byka umieszczonych w sarkofagach było dostarczenie odpowiednich składników chemicznych dla drożdży, aby utrzymać długotrwały wzrost. W miarę postępu fermentacji gaz CO2 zwiększa ciśnienie w granitowej skrzyni. Granit może wytrzymać ciśnienie co najmniej 200 megapaskali. Drożdże w pudle byłyby narażone na takie ciśnienie i byłyby w stanie je wytrzymać. W miarę wzrostu ciśnienia ogromne granitowe pudło będzie obciążone mechanicznie. Powszechnie wiadomo, że granit wykonany jest z kryształów kwarcu i pod wpływem naprężeń mechanicznych te kryształy kwarcu generują ładunek elektryczny. Zatem większe ciśnienie oznacza generowanie większego ładunku elektrycznego.
W pewnym momencie ciśnienie wewnątrz pudła przezwycięży ciężar pokrywy i otworzy je, uwalniając gaz. Jednak gdy w 1850 roku ponownie odkryto Serapeum, wykonano kilka szkiców wnętrza. Obraz widoczny na ekranie jest jednym z tych szkiców. Interesującym aspektem na tym zdjęciu, którego nie można przeoczyć, jest stos kamieni ułożonych na wieku sarkofagu. Wygląda na to, że ktoś mógł użyć bloków, aby przeciwdziałać ciśnieniu wewnątrz pudła z dodatkowym obciążnikiem zamontowanym na pokrywie, zasadniczo zwiększającym ciśnienie kryształów kwarcu. Borisov zwraca uwagę, że odwiedzając Serapeum można zauważyć, że na suficie i ścianach nie ma sadzy. Borisov zastanawiał się, jak właściwie cała praca została ukończona pod ziemią w całkowitej ciemności. Inżynier wskazał na artykuł naukowy z 2010 roku o wpływ naprężeń wysokociśnieniowych na materiał granitowy i luminescencję wywołaną tym naprężeniem. Artykuł napisany przez japońskich naukowców z Uniwersytetu Kyoto. Japończycy wybrali w badaniu płytę granitu, po czym poddali ją działaniu wysokiego ciśnienia do tego stopnia, że na powierzchni kamienia zaczęło jarzyć się światło. Poniższy obraz widoczny na ekranie przedstawia wyniki eksperymentalne z tego badania. Jak przeanalizowano w artykule, granit pod wpływem naprężeń buduje na swojej powierzchni potencjał napięciowy. Jeśli napięcie jest wystarczająco wysokie, jonizuje powietrze wokół powierzchni, tworząc poświatę. Ponieważ ciśnienie narastałoby w granitowych skrzyniach Serapeum, oznaczałoby to, że galeria nie była do końca ciemna. Borisov nie uważa jednak, aby Egipcjanie zbudowali sarkofagi w celu lekkiego oświetlenia hali. Inżynier powołał się bowiem na inne ciekawe zjawisko fizyczne, łącząc je z sarkofagami z Serapeum. Otóż na przestrzeni wieków pojawiły się liczne doniesienia o światłach, które pojawiały się w różnych kształtach, formach oraz przez różny czas nad powierzchnią Ziemi na krótko przed, w trakcie lub po trzęsieniu Ziemi. Jeden z przypadków lekkiego trzęsienia Ziemi został zgłoszony w L'Aquila we Włoszech w 2009 roku, kiedy to miejsce poczuło wstrząs 6,3 w skali Richtera. Na krótko przed trzęsieniem ziemi ludzie zauważyli światła nad miastem. Zjawisko zostało szczegółowo przeanalizowane i przeprowadzono wywiady z około 1000 osób. Wniosek z badań był taki, że ładunki elektryczne uwolnione podczas trzęsienia ziemi spowodowały efekt świetlny. Chociaż zjawisko to jest znane od starożytności, to niedawny monitoring wideo pomaga badaczom analizować je na bieżąco. Kilka zespołów badawczych już to zrobiło. Zespół z Uniwersytetu San Jose pod kierownictwem profesora fizyki Friedmana Freunda zebrał dane z 65 różnych miejsc na całym świecie, w których zaobserwowano światła trzęsienia ziemi. Przeprowadzono szeroko zakrojone prace nad analizą danych i stojącą za nimi fizyką.
Wyniki pokazują, że zjawisko świetlne jest spowodowane naprężeniami w materiale granitowym obecnym w glebie. Biorąc pod uwagę te wyniki badań, Borisov zastanawiał się, czy ten sam mechanizm implementacji światła mógł zostać użyty w Serapeum. Jeśli się nad tym zastanowić, to na miejscu były wszystkie niezbędne komponenty. Gdy granitowe pudła doświadczały naprężeń mechanicznych, pojawiały się ładunki elektryczne. Ładunki są zwykle rozpraszane w kierunku powierzchni Ziemi. Kiedy ładunki dotrą na powierzchnię, jonizują kieszenie powietrza nad ziemią i oświetliłyby niebo nad Sakkarą. Teoria Borisowa zakłada zatem, że sarkofagi były używane do generowania ładunków elektrycznych pod ciśnieniem wytwarzanym wewnątrz przez CO2. Nacisk wywierany na kryształy kwarcu wytworzyłby ładunki elektryczne na powierzchni sarkofagów. Uwolnione ładunki zjonizowałyby powietrze nad Sakkarą, powodując jego świecenie. Niewątpliwie jest to fascynująca teoria, która zdecydowanie działa na naszą wyobraźnię. Teoretycznie Egipcjanie mogli zbudować gigantyczne sarkofagi właśnie do takiego celu. Byłby to kolejny po wytwarzaniu sztucznego betonu w geopolimerach mistrzowski popis wiedzy Egipcjan oraz wykorzystywanie naturalnych zasobów oraz zjawisk fizycznych. Nie oznacza to jednak, że tak właśnie było. Teoria Borisowa nie została wszak wdrożona w życie. Wciąż jest to jedna z wielu konkurencyjnych teorii. Pomyślałem, że warto przedstawić teorię Borisowa. Jak na razie egiptolodzy skłaniają się do uznania, że gigantyczne, idealnie obrobione sarkofagi zbudowano po to, aby umieścić tam mumie byków, pomimo że nigdy ich tam nie odnaleziono. Niewątpliwie Serapeum pozostaje jednym z najbardziej fascynujących miejsc związanych ze starożytnym Egiptem. Prawdopodobnie nigdy nie poznamy wszystkich sekretów związanych z tym niezwykłym miejscem, przez co pozostają nam wyłącznie spekulacje. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych sarkofagach i jaki waszym zdaniem był ich sposób oraz cel budowy. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.